Previously on
Backstage sTwórcy!
To przybywam z prototypem. To jest taki mój prototyp, on już ma troszeczkę zmienioną nazwę.
Now.
Opowiem Wam o moim bohaterze na podstawie tych kart. E, tutaj, tak, na podstawie naszego... Gdzie my go tu mamy? Dobra, więc tak, e, imię na razie jest robocze, <laughs> nazwa jego jest taka, że po prostu jest, jest on bananowym detektywem, natomiast jak najbardziej będę myślała nad tym, żeby dać mu jakieś imię. E, to, to będzie jednak lepsze, bo ten bananowy detektyw nie będzie od razu. Etymologia nazwy. Oczywiście, że tak jak Wam mówiłam, inspiracją była ta karta tutaj, ta U z bananowym detektywem dosłownie. Natomiast to mnie zainspirowało do tego, bo nie wiem, czy znacie też takie określenie, że bananowy to często jest też y, taka młoda, właściwie syn osoby bardzo bogatej, czy tam syn, dziecko osoby bardzo bogatej, y, dosyć rozpieszczone, które nie musi za dużo robić, bo wszystko ma, no po prostu taki nowo, nowobogacki y, młodziak. Znaczy też jest chyba jak Bananowa Republika, że ona chyba nie jest też do końca tam y, dobrze prowadzona, ale nie pamiętam aż tak. Był chyba też taki serial Bananowy Doktor, tak mi się wydaje. Na polskie to było przetłumaczone, bo, bo tak to chyba było Royalty Pain. Sprawdźcie sobie, nie pamiętam, ale bardzo ciekawy serial swoją drogą. Właśnie też mówił o tym, e, o takiej właściwie całej społeczności osób bardzo bogatych, e, majętnych i, i taki lekarz, który wcale nie był majętny i przybył tam i, i zaczął im pomagać. E, I trafił w taki właśnie bananowy świat, nie? Dobra, lecimy dalej. E, no to portret Wam tu pokazałam, że nawiązanie do tego, natomiast wiadomo, portret byłby inny. Ja nie do końca umiem w rysowanie, więc, więc no. Um, dalej, kotwica wizerunkowa. Co ja tutaj wymyśliłam? E, dobra, nie zaginam dalej. Wymyśliłam, e, że będzie on nosił, i to jest nawiązanie też do tego tutaj, um, ubioru, że tak powiem, bo tu już zaczęłam, no wiadomo, wizerunkowa to jest też często związana z ubiorem, że będzie miał na głowie zielony cylinder po ojcu, e, będzie miał monokl, ale który tak naprawdę będzie połową okularów. E, tu przypomnę, że to są czasy takie no, bardzo post-apo, e, dosyć opustoszałe i właściwie to, czym on dysponuje, to jest to, co tam zostało w bunkrze właściwie pod ich posiadłością. I on tam sobie żyje w tym bunkrze. To dzięki temu przeżył. I co dalej? Mam też, aha, i on będzie, też tam wspominałam o tym, że będzie podróżował między wymiarami.
Dobrze mówię? No między światami, między innymi wymiarami. No ale żeby móc to zrobić, będzie musiał ubrać żółty sztormiak. Więc tak jak będzie ubrane inaczej, tak jego taką cechą charakterystyczną, w zależności w którym momencie będzie miał styczność z innymi bohaterami, no to albo będzie to właśnie ten taki z daleka widoczny zielony cylinder, albo właśnie ten żółty sztormiak. Dobra, i to jest takie ogólnie z kotwicą. Sposób poruszania się. Ja tutaj zrobiłam, że będzie on taki trochę smętny, wiecie, lekko przygarbiony, ponieważ ciąży na nim poczucie winy. Że to on wywołał tą katastrofę, że to wszystko jest jego wina, wszyscy zginęli i chciałabym, żeby jego ciało, tak jak też często jest właśnie w normalnym życiu, że po samej mowie ciała możemy zobaczyć, czy ktoś jest radosny, wesoły, czy ktoś ma problem, czy się z czymś zmaga. Więc chciałabym właśnie, żeby był przygarbiony i żeby ta głowa była taka pochylona w dół. A pewnie też będzie sobie szurał nogami, <laughs> wiecie, tak ociężale. A nieświadomy nawyk. Tutaj też mamy to w kotwicy. Ja tu pomyślałam o tym, żeby był takim dosyć mimo wszystko ciekawskim człowiekiem i będzie dotykał wszystkiego. Żeby coś, wiecie, same oczy nie będą mu wystarczały, będzie musiał czegoś dotknąć. No a to będzie oznaczało w tych czasach post-apo i, i w tym promieniowaniu całym, no że będzie miał notorycznie poparzone ręce. Czyli będą jakieś bandaże, jakieś właściwie brak linii papilarnych, wiecie, takie rzeczy, bo one po prostu te ręce będą, on nie będzie mógł się powstrzymać i często dotknie rzeczy, których absolutnie nie powinien dotykać. Sposób mówienia, język wypowiedzi, powiedzonko. Nad tym jeszcze myślę, natomiast wiem, że będzie miał taki matowy głos bez wyrazu. Wiecie, no, po prostu głos człowieka w pewnym stopniu zniszczonego psychicznie, właściwie tak autodestrukcyjnie. On nie będzie miał tej radości życia i ten głos będzie taki, no, taki bez wyrazu. O, jeszcze teraz jak do Was to mówię, to, to może i patrzenie gdzieś w przestrzeń też byłoby ciekawą tutaj um, rzeczą do dopisania, no ale to później. E, właściwość umysłu. To też jest chyba coś właśnie, tak mi się wydaje, że Lovecraft sugerował, żeby cechą tą główną, charakterystyczną bohatera, e, i on to też mówił nie tylko o bohaterach głównych, ale o wszystkich, e, żeby ta cecha oddawała właściwość jego umysłu. I tutaj myślę o tym, bo wypisałam sobie te właściwości, że będzie bystry i wartki umysłowo, będzie szybko łączył zależności i fakty, ale jego pewność siebie będzie zduszona depresją. Więc też poprzez to, to mi pozwoliło na taki wniosek, że tak jak te momenty, kiedy na przykład będzie dotykał jakiejś rzeczy, to będą te przebłyski tego jego da- dawnego, jego tego, że a to, a tam, a można by zrobić to, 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 to z tym, tak? A, a po czym nagle przebłysk gaśnie i on z powrotem wraca do tej depresji i jest y, no ja, ale nie wiem, już raz coś zrobiłem i cały świat rozwaliło, więc ja lepiej nie będę tego robił, nie? Więc to, to, to jest, yy, polecam Wam zastanowić się nad tym, co w tej głowie bohatera siedzi, e, czym się charakteryzuje i potem jak na przykład to kontrastowo zestawić. Lecimy dalej. E, I co, wiecie co, przejdę do wyglądu. Zrobię Wam w tej kolejności tak, jak powinno być. Będzie Wam nawet później łatwiej, jakbyście chcieli wypełniać i sobie na tym wideo jeszcze może powiem coś więcej niż tu napisałam. E, oczywiście ubiór i styl. E, tutaj Wam pokażę, bo żeby nie było, to nie jest tak, że, że ja umiem rysować, nie? A nie no, słuchajcie, każdy umie w jakiś sposób, natomiast wiadomo, że chciałabym może i lepiej rysować. Ale y, to ja już pokolorowałam, natomiast tutaj macie takiego, taki manekin, jak do malowania można ustawiać, więc wystarczy, że, żeby, żeby Wam ułatwić, oczywiście możecie olać to i sobie po prostu pisać ten, jeżeli nie, nie chcecie rysować, więc możecie, to, bo linijki są mimo wszystko, możecie wszystko sobie spisać, ale jeżeli chcecie, możecie sobie też ten schemat, tak jak ja tutaj, wiecie, on miał normalnie takie rączki przegubowe i tak dalej, wszystko. No i ja po prostu sobie wokół tego narysowałam jakieś tam ubranie, żeby zrobić zarys tego. A więc, więc spokojnie, widzicie, ja niekoniecznie umiem w jakieś anatomiczne rzeczy i tak dalej, ale jest podstawa, którą mogłam sobie już tu narysować, nie? I, i, uświad- i, i sama się zaskoczyć, że, że cholera umiem rysować. <laughs> Jednak. Dobra. Dalej. Tutaj jeszcze też jest... Muszę się tego oduczyć. Tutaj jeszcze w tej kamerze Wam pokażę. No tego się już nie podjęłam, ale też nie chciałam sugerować Wam tutaj niczego z żadnymi schematami. Tu mamy lustereczko i w tym lustereczku możecie sobie naszkicować wyraz twarzy, czy jakieś detale twarzy Waszego bohatera. Oczywiście, że możecie też je po prostu sobie tutaj wypunktować, opisać. To od Was zależy. Tutaj też jest trochę miejsca, więc no ja na razie zostawiłam dziurę, pomyślę jeszcze, czy chcę tu coś rysować, czy może coś znajdę w internetach. Um, więc możecie się tutaj bawić, możecie tu wklejać, co, co tam uważacie. To nie musi być, uwaga, to samo, co było w tym poprzednim, nie? Portrecie. To może być po prostu sama twarz, a może jakiś detal twarzy, czy same usta na przykład, jak będą się układały. Mm, dobra. I co? To Wam przeczytam teraz, na zdjęciu też już trochę było widać, więc oczywiście, tak jak wspominałam, zielony cylinder i do tego ciemnozielony surdut, brązowe spodnie, więc mamy takie kolory ziemi, no i do tego buty w zależności od okazji. I teraz nie wiem, czy będę to opisywać, pewnie o cylindrze wspomnę.
Pomyślę, czy to jest w ogóle potrzebne w tej historii. Natomiast buty uzależnione od okazji, zwłaszcza w czasach post-apo, mogą dać mi bardzo wiele ciekawych furtek i powodów takich do oddechu, żeby trochę gdzieś <laughs> pewne sceny wyciszyć. No bo wiecie, czasami może iść w klapkach, czasami może iść w jakichś butach sportowych, może chodzić w eleganckich, bo ma może dostęp do tego, a może te buty gdzieś znalazł i sobie przymierza, o, te buty będą idealne na przykład na dzień promieniowania. Jeszcze, jeszcze nad kalendarzem nie myślałam, nie? Dobra, wracamy. Dalej, monokl, o którym już wspominałam. Na rękach będzie miał rękawiczki i bandaże. No to jest związane, tak jak mówiłam, z tym jego nawykiem. Ubrania są zniszczone, tak? To jest też istotne, żeby oddać klimat tej mojej epoki. Um, ponieważ te ubrania w dużej mierze on będzie nosił przez już wiele lat. Same to, co się dzieje na zewnątrz, też będzie łatwiej te ubrania wyniszczało, czy właśnie te promieniowania wszystkie. Um, także to jest, myślę, też ciekawy taki element. Pod surdutem będzie nosił t-shirty, bo też tutaj nie wspomniałam jeszcze o tym, że, że on wcześniej był nastolatkiem, tak? On był luzakiem, dzieciakiem, imprezowiczem, on się niczym nie przejmował, zero konsekwencji, zresztą zaraz do tego wrócimy. No i te t-shirty mu zostały, on miał całą serię nawet kolekcjonerskich t-shirtów, których nigdy nie pozwalał dotknąć, to była świętość. No a, a teraz no, w nich pomyka pod tym surdutem, no bo mamy czasy jakie mamy i ta kolekcja i tak już nie ma sensu. Wypisałam też to, że chodzi o lasce. No to jest właśnie związane z tą kontuzją kolana. Detale twarzy. Smutek w oczach, mówiłam o tej takiej depresji, czy, czy takim stanie, no depresja, myślę, że możemy o tym mówić w jego przypadku. E, usta zaciśnięte w sceptycznym grymasie. E, sceptycznym, dobrze powiedziałam. Um, to mi chodzi o to, że spadła mu ta pewność siebie, a on tutaj już nie jest nastolatkiem, on już tutaj ma, myślę, z trzydzieści parę lat, a po tym wszystkim, więc on zdążył po prostu bardzo szybko zgorzknieć. I, mi, I tak jak nie wierzy w siebie, tak nie wierzy w wiele innych rzeczy, stąd ten cały sceptyczny grymas. No to monokl już mamy w detalach twarzy i tu jeszcze wypisałam, że miał brązową, gęstą brodę i czuprynę. No i też właśnie nie do końca będzie sobie radził z goleniem jej przycinaniem, też ciężko będzie o narzędzia, więc będzie taki, wiecie, trochę zaniedbany, mimo że wcale nie jest stary, jak już wspomniałam. Budowa ciała. Dobrze zbudowany, dba o swoje ciało, bo codziennie spaceruje i biega.
Bo lata już nie te, tutaj mam tak dopisane, więc stara się cały czas jednak mimo wszystko dbać o tą kondycję, no a poza tym co tam, co, co więcej do roboty, tylko chodzić, oglądać albo siedzieć w bunkrze, tak? Więc wybrał jednak mimo wszystko oglądanie i sprawdzanie, bo jednak ma tą misję cały czas. Postawa, chód, tak jak mówiłam, lekko przygarbiony, bez energii, szura nogami. Pozostałe cechy wizualne. Musi nosić żółty sztormiak, kiedy podróżuje do innych światów. Oczywiście pewnie coś bym jeszcze znalazła, ale myślę, że to będzie najbardziej taka y, zmienna cecha. I to coś. Mm, czyli to, co wspominałam, że za co można kogoś pokochać, co można w nim docenić i tak dalej. E, tutaj napisałam o takim głębokim smutku w oczach, jak u porzuconego szczeniaka. Pewnie jeszcze coś tutaj wymyślę, ale to było takie pierwsze, co mi przyszło do głowy. A, i to jest ważne, jak wypełniacie te karty, piszcie to, co Wam przyjdzie do głowy. Zawsze możecie to później skreślić, edytować, nie wiem, jak nie lubicie skreślać, piszcie ołówkiem, a potem to, na co się zdecydujecie, to po prostu sobie przepiszcie długopisem. A co tam uważacie, ale nie hamujcie się, nie? Nie, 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 nie hamujcie swojej kreatywności. Dobra, wracamy na tory. A więc tu zdaje się była teraźniejszość. Teraźniejszość, tak ogólnie. Żyje w czasach po zagładzie świata, którą sam sprowadził. Pielęgnuje poczucie winy przez zbieranie kluczy, które uważa za upamiętnienie każdego, kto zginął. I tu też o tym pomyślałam, że e, będzie też takie duże morze. Kolekcjonuje klucze, to jest hobby i tu też wspomniałam o tym, że morze na przykład będzie wyrzucało klucze i on będzie te klucze zbierał, żeby się tak naprawdę katować jeszcze bardziej, bo w każdym kluczu będzie widział e, osobę, która przez niego umarła czy zginęła. E, ponieważ uważa się, tutaj mam też dopisek, że uważa się za mordercę całego świata. Um, osiągnięcia. Na razie wypisałam, wywołał tą katastrofę właściwie demona, który ją sprowadził. Talenty. Umie połączyć niepołączalne. A to ta właśnie cecha jego wartkiego umysłu. Zwyczaje. O poranku chodzi nad morze i zbiera wyrzucone przez nie różne fanty, między innymi klucze, o których mówiłam. Pozycja w społeczeństwie. Outsider, zbieracz, szabrownik. Będzie tam parę jakichś osób, które istnieją w tym świecie, no i będą uważały, że on jest po prostu złodziejem i kradnie to, co tam się znajdzie. Takie mamy czasy, taki klimat. Mm, moralność. Wcześniej była dla niego niczym, dziś dopiero ją odkrywa i staje właśnie w takich momentach, czy warto coś ukraść, czy lepiej komuś pomóc i tak dalej. Wcześniej robił, co tylko chciał, nie było żadnych konsekwencji. No i przejdźmy do tego, co było wcześniej. Przeszłość bohatera. Bananowe, beztroskie życie, miał wszystko, robił co chciał, zero konsekwencji, zero wartości. Tak jak wspomniałam. Jego wykształcenie, najdroższe prywatne szkoły i studia. I tu myślę, czy iść w kierunku y, czegoś technicznego, y, powiązanego może z jego umiejętnościami takimi tego łączenia, takiego, no te inżynierskie jego cechy, czy może w chemię.
Do tej chemii też, też do jeszcze wrócimy, ale myślę, bo to by mogło być przydatne dla fabuły. Lekcje życiowe. Nie wywołuj potwora z zaświatów. Ważne wspomnienia, tutaj jeszcze nic nie wypisałam. Traumy. No to właśnie ten rytuał wszechwidzącego, na razie tak to nazwałam. No i śmierć jego bliskich, bo oglądał śmierć po prostu wielu tysięcy ludzi. W tym czasami dosłownie jego bliskich. Morał od przodków. Na razie mam morał od dziadka. Wszystko można kupić, a jak nie można, to trzeba zmienić walutę. Nie wiem, czy to się tam nam gdzieś przyda, ale taki dziadek przedsiębiorca, materialista, więc może to gdzieś mu się przyda w którymś ze światów. E, dobra. I lecimy dalej. W sekrecie. Ogólnie jeszcze tak nie wypisałam, natomiast największy lęk, że nie da się cofnąć czasu. Ukryta słabość. Stał się nieśmiertelny przez ten cały rytuał, dlatego też tą całą katastrofę przeżył. On myśli, że przez bunkier, ale okaże się, że jest nieśmiertelny, a chce umrzeć w tym wszystkim. Jego nauk. Bimber z alg. I to właśnie dlatego myślałam o tej chemii, bo chcę, żeby on sam ten bimber robił. Kąsek dla szantażysty, prawda o y, powodzie zagłady świata. Bo on też nikomu się nie przyznał, że to on wywołał ten rytuał. Wszyscy, wszyscy inni świadkowie nie żyją, więc tylko on wie, że to jest jego wina. No i największy powód do wstydu, brak szacunku do ludzi. On nigdy nie uważał ludzi za jakąś wartość i, i to wiadomo, taki wstyd z przeszłości. E, dzisiaj nie chcę już taką osobą być. Um, dobra, tu mamy część z motywacją. Motto. Jeden Armagedon wiosny nie czyni. Myślę tylko, czy to na pewno będzie jego motto, czy może gdzieś tego bohatera z wanny, o którym wspominałam w tym poprzednim wideo. Źródło siły. Poczucie straconego czasu przed katastrofą. Uważa, że nie ma czasu tracić tego czasu więcej, bo, bo wcześniej po prostu przebimbał to na imprezy i na jakieś tam różne inne rzeczy. E, brak, bezsilność wobec czasu to jest coś, nad czym on chciałby zapanować i, i wypełnić tą dziurę, bo dzięki temu mógłby cofnąć katastrofę. E, I co? No i tutaj te poszczególne, na razie wypisałam kilka motywacji, że na przykład to, żeby wyjść z domu, no to samo szukanie tych nowych kluczy, którymi chce się później umartwiać, albo wychodzenie po składniki do tego bimbru, czy robienie samego bimbru. Odbudowanie świata to już jest jedna z tych takich większych motywacji. No i ta największa oczywiście cofnięcie katastrofy, czy właśnie bardziej skutków tej katastrofy. Lecimy dalej, już przyspieszam, bo tak wiecie, ubiór już był, bla bla bla. Usterka.
Wyzwalacz błędu. Chęć ukrycia popełnienia katastrofalnego błędu, strach przed utratą reputacji, której właściwie i tak już nie ma, czy nawet nie ma mieć. <laughs> No nie ma, nie ma sensu, żeby ona była, bo i tak wszyscy nie żyją, a jednak to w nim zostało. No i ten błąd w myśleniu. Uda mi się to cofnąć, żeby to ukryć. A więc to na początku nim motywuje w pewnym sensie. Może nie jest to do końca dobra motywacja. Zobaczymy z czasem. No i te po, po, poszczególne stadia. Jak ewoluowało to myślenie. Na pewno da się cofnąć katastrofę. A może da się wywołać innego demona. Dalej. Skoro są demony, to przecież można cofnąć czas. Może jednak się nie da? Jestem zmęczony, chcę umrzeć. Dalej. Może w innym świecie znajdę magię i cofnę czas? Ucieknę do innego wymiaru i tam zostanę. Odbuduję świat na nowo i może to musiało się wydarzyć. I ten kierunek zmiany, odbiorę lekcję, nie będę uciekać od tego, co się wydarzyło. Inne niezdarności, nie radzi sobie z goleniem i strzyżeniem. Także no, o tym też już wspominałam. Pewnie się inne znajdą. No i ostatnia część, tutaj też sobie zaczęłam robić. Niestety, no nie, już Wam nie pokażę tam. Um, dobra, omówię to tutaj, albo zaraz może się trochę przybliżę tutaj do tej kamery. E, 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 co my tu mamy? Tu mamy tą zmianę, tak, o której mówiłam. Najpierw Wam powiem, wyzwalacz zmiany to jest anomalia i podróże międzywymiarowe. Anomalia tutaj jest imieniem bohaterki. Niekoniecznie <laughs> anomalią samą w sobie, tylko właśnie to jest to miejsce, gdzie on znajdzie ten portal, którym będzie mógł podróżować w inne światy. I ja tutaj po- zrobiłam przykładowe rzeczy. Nawet podejdę, podejdę, podejdę. Dobra, stanę, stanę tak za kamerą. I słuchajcie, tutaj możecie sobie na tej osi, tak, tu mam na przykład zmiany w wyglądzie, nowe osiągnięcia czy nowe przemyślenia. I możecie sobie albo zaznaczać rzeczy kolorami, symbolami, może być czarno-białe, ale różne symbole, jak wolicie, nie? Mogą być cyfry czy litery, żeby później sobie je łatwo przenieść na tą oś czasu, nie? W, w którą, czy to będzie przeszłość, teraźniejszość, przyszłość i, i wtedy, żeby Wam łatwiej było, taka trochę legenda, nie? No i tutaj dobra, już jak, jak stoimy tu razem, prawie że w uściskach, a zmiany w wyglądzie. Żółty sztormiak, który się pojawi w przyszłości. Dalej, naprawa kolana też się pojawi w przyszłości. Nowa fryzura też się pojawi w przyszłości. Czyli ktoś mu ogarnie tą brodę nieszczęsną. A dalej, podróże między wymiarami i tu mamy je też w przyszłości. Najwi- nawiązanie przyjaźni też w przyszłości, bo wcześniej tego nie było, on nie miał przyjaciół.
Zamiast, co ja tu mam? Zamiast zapominania lepiej wyciągnąć lekcję. Ten wniosek, tak, nowe przemyślenia będą pod koniec. Nie jestem bezużyteczny, to też się tutaj w połowie historii gdzieś okaże, ta pewność siebie zacznie wracać. I przestałem być bananowy. To jest coś, co tu sobie uświadomi właśnie w momencie, kiedy go poznajemy, bo poznajemy go w momencie katastrofy. Wracam, wracam do siebie, wracam. Tym, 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 tym. Przysiadłam. A, więc słuchajcie, sorry w ogóle za tą kamerę, tu mi się niestety miejsce skończyło, yy, ale daliśmy radę, cieszę się. Um, oczywiście, że na samym końcu też jeszcze zostawiłam Wam miejsce na wnioski, pomysły i przemyślenia, ponieważ to jest tylko taka podstawowa wersja studium bohatera. Ja już mam, jeżeli chodzi o notatki, to powiem szczerze, że mam już spokojnie, jak tu mamy, nie wiem, dziewięć kart chyba z tego co pamiętam, tak jak liczyliśmy. A tak tam mam już dwadzieścia jeden. Tam już jest to totalnie rozłożenie bohatera na czynniki pierwsze. I teraz wiecie, nie musicie wcale tego robić. To jest, możecie to olać. Możecie robić na czuja. Natomiast tak jak wspominałam, warto sobie do tego przysiąść, bo to jest tak naprawdę taki rodzaj dziennika inspiracji, może czegoś, co Wam pomoże, a może na podstawie tego wymyślicie nowych bohaterów. Nie ukrywam, że myśląc nad tym bohaterem już przyszło mi do głowy paru innych, zarówno z przeszłości, jak i tych, którzy by się przydali, żeby ich wprowadzić w późniejszym czasie. Obawiam się, że z tego opowiadania to mi się zrobi zaraz jakaś powieść, jak jeszcze dłużej nad tym zacznę myśleć, ale czemu nie? A więc polecam, zajrzyjcie sobie do opisu, tam będziecie mieli namiar, jak, jak to zdobyć i na jakich warunkach. I co? Ja już ględzę tyle, że dziękuję serdecznie za Waszą uwagę. Jak nie podzielę na pół, to widzimy się w piątek, jak podzielę na pół, to widzimy się w środę. Trzymajcie się ciepło, niech inspiracja będzie zawsze z Wami. Jeżeli byście się zaczęli bawić tymi kartami, to też dajcie znać w komentarzu, jak czujecie. Może właśnie macie jeszcze jakieś potrzeby, może jednak coś trzeba byłoby rozszerzyć. To też myślę, że nie będzie to problemu, jak ładnie poprosicie, żeby Wam dorobić jakąś dodatkową kartę na przykład, nie? Albo jakiś dany aspekt tak trochę wcześniej Wam pokazać. Bo na razie pełna wersja to jeszcze trochę mi zajmie, bo, bo też jeszcze zbieram informacje do tego. Dobra. Pa, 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 pa.